Centrum Motocyklowo-Quadowe POLPIT Głogoczów 1057. Dzisiaj taki szybki przegląd o pojazdach. Krótka niebieska CF Moto 625, przygotowana już do wyjazdu do klienta. Na salonie 450 z 2021 roku w dosyć fajnej cenie. Kolor orange, wersja bez wspomagania. 625, konkretnie ta wersja sprzedana, czeka na odbiór przez klienta. Kolejne sztuki jeszcze przyjadą w ciągu kilku dni. Wszystkie z rocznika 22. 850 z 2021 roku, też tutaj jest fajna przecena na niego. Nowość 450 w nowej wersji. Wersja krótka, bez wspomagania. Access 600. Na serwisie mamy również pojazdy, nową 520, która się właśnie składa. Wersja Orange Edition ze wspomaganiem, jak również tysiączka w kolorze pomarańczowym. Obydwa pojazdy z rocznika 22. W ostatnich przedświątecznych dniach bardzo duże zainteresowanie dużymi pojazdami. Natomiast jeszcze są zainteresowanych. Zapraszamy do ewentualnego oglądnięcia, przymierzenia się i ewentualnego zakupu. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, śledzenia strony internetowej www.polpit.pl, jak również naszego firmowego Facebooka. Zapraszamy.